Cześć. Dzisiejsza wartość to krok. Czym jest dla Ciebie krok? Jaki krok dzisiaj możesz podjąć, by krok, który zrobisz, był do przodu? Choć czasami zdarza nam się zrobić krok do tyłu i to też jest rozwiązanie. Ale jeśli utknąłeś i tam zostałeś, zostałaś, to warto jest zrobić krok. Może sięgnąć po pomoc do osoby, która już znalazła to rozwiązanie. Może po prostu zastanowić się, zatrzymać i pomyśleć, jakie jest rozwiązanie w miejscu, w którym utknąłem. Dlatego ty sam już możesz sobie znaleźć ten krok. Samo to, że usłyszysz, jest wyjście. Mogę zrobić krok. Utknąłem? Czas, żeby się podnieść i wyjść i zrobić ten krok. Jaki? Poszukaj go w głowie lub poszukaj go wokół siebie, wśród ludzi, którzy już tam byli i wyszli. Może książka, może człowiek. Wspaniałego dnia. Pozdrawiam.